Siemanko, ja jestem Masket, a w dzisiejszym odcinku zareagujemy na władca pierścienia Polska górą część trzecia. Także zaczynajmy. Ale to by nic nie dało i tak. On miał... To by nic nie dało. Nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic. Jakbym był pierwszy nawet, to i tak by wygrał. Nic by nie dało. To jest ten słynny tekst Mariusza Pudzianowskiego, nie? O tych kulach. zasługujesz na niego, Mrożu. Zasługujesz na niego. Jest twój. Jest mój? No jasne. Ten diament po prostu ci się należy. Ta, Na, ten diament ci się należy. Weź go Należy mi się? Jest twój, laczko! Weź diamenta do domu! Tam, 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 tam. E, pobudka, mój mały laczko. A, Ale miałem dziwny sen! Śniło ci się, że ceny akcji spadły? Gorzej! No dobra, musimy się zbierać. Siły zła już wiedzą o naszej wygranej brzgoszczy nad Nitromanem. Musimy ruszać do świętego miejsca i spotkać się z gadającym psem. Święte miejsce? Gdzie to? Braci, nie wie. Jesteśmy na miejscu. Tu święty pan Paweł I, Jumper, pokazał nam, co znaczy odwaga i bezkompromisowość. Jest i on. Witaj o wielki neksenie. Uch, dobra mała, do budy. Witajcie, drużyno Diamenta! Potrzebujemy wsparcia odnośnie dotarcia do mielna. Trudne zadanie. Te tereny. Uh. Siły krótnego zła już opanowały. Uh. Będzie ciężko się przedrzeć. Będziecie potrzebować solidnego wsparcia. Musimy dostać się do Wałęsowa, by zapalić święty ogień i wezwać youtuberów i ich społeczności do walki. Musicie jeszcze podążać na podcasty. Niedaleko jeziora Dram. Tam spotkacie się z dwoma typami i rokiem. To Maciaszek żyje? No oczywiście, że żyje. On jest kurwa niezniszczalny. Będziecie go potrzebować. Do czego? Do srego. Się dowiesz. Weźcie zeba. To one też żyją? No jasne żeście je zostawili wystraszony na fitpolach i se poszli, idioci. No dobra. No to trzeba się rozdzielić. Mądrzejsi na lewo, głupsi idą ze mną. Freez, Goluciak idziemy na Wałęsowo. Mandziola, gimper i Tromba idziecie na podcast. Sorry, że tak nic nie gadam, ale słuchuję się bardzo w historię, nie? No ale na razie nie. Ten początek nie jest jakoś za ciekawy. Zobaczymy, jak się dalej rozwinie. Wow, co tu się dzieje? To jezioro dram Tyle kłótni, tyle dram O, gościu, a to moja Wspaniały czas O, a tu moja A ty trąba, masz coś? Ja, ja nie podałem ręki Disowi Wow, gościu, jaki ty odważny Jeba... Bo las zapomnianych memów, zanim mieszkają memiarze, specyficzne poczucie humoru. Kto dokładnie? To najczęściej ludzie bez sumienia, porzuceni przez społeczeństwo, Niekochani. pełni nienawiści. Reżyser życia? Nie znam. Prawdziwe memiarze są tu, wyryci w tym świętym menirze, niedocenieni. Jest tu kto? Czego? Wynocha, influencery. Przychodzimy prosić o pomoc w walce ze złymi siłami. Nie. mnie? Gościu, szukamy roka. Nie żyje. Podobno żyje. No żyje, ale co to za życie w tym wieku? Zresztą próbowałem go już pochować, to wylazł. O, chłopaki! Mówiłem, znowu lezie. Remigiuszu, potrzebujemy cię. Podobno. No potrzebujecie, wy głupie chuje. Gdzie jest Wardenga? Poszedł do Wałęsowa. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Szybko, wszystko wyjaśnię na miejscu. Ruszajmy do Mielna. No to idziemy z nimi. Bartas, weź grapę. Bardzo lubię grapę, grapę... No dobra. Trzeba rozpalić święty ogień. A co on daje? Kwiatło i ciepło. No kurwa. Rozpalamy i w innych miastach też widzą i też rozpalają. Tak to działa. Wzywamy polskich youtuberów do walki ze złem! Do Batomut! Wow! Ale to się pięknie pali! Dobra, dawaj do mielna. Wszyscy razem. Jedna wielka, pojebana drużyna. No, Wardengo, chodzi o diamenta. Same wrzucanie do wody nie wystarczy. Musimy! Kto to? To spójrzcie na to! Mój Boże! Dictoperze? Co mają wspólnego z diamentem! Ich ciwość nie zna granic. Jest nawet większa od naszej. Na wzgórza! Są! Odpowiedzieli na wezwanie! Rodzina Komentery! Dominik Boss, Konopski, Rewo, Prostacja, Zebo, Karioner. Karioner? A nie, on nie. Jeszcze przybywają. Dore Maciej Dąbrowski. Bracia VIP! Kaluch, Krzysztof Gącia, Krzysiu. Super, że będziesz walczył z nami! Ehe, no nie wiem. Chyba nie mam wyrobione na to opinii. Nie mam zdania. Aha! Patrzcie! Legenda przybyła! Cyber Marian! Dobrze go mieć po naszej stronie. No i jest jeszcze Mini Mai. Gościu, a czemu? Trochę niski jest! Nimi już nawet rzucać nie można. No wiem, wiem. Poprawność polityczna jest. Także tego. musi się <laughs> Portefa! Oh Oddawać Oddała diamenta, Odtworzyć nawet, jestem w szoku Zamknąć nawet trzecia w nocy! Co to? Dawid Trzech? <grymian> <grymian> Dobijmy go! Ja to zrobię! Uwaga! Wataha! Okej, okay, przepraszam. Uwaga, drużyna! Na TikTokerów! Ciu,iu,iu,iu,iu,iu,iu,iu,iu! Haha! Ciu, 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 ciu. Strasznie tu dużo bezwartościowych kanałów z TikToka! Za dużo! Okej, okay. włącz generator grafy Ice. Ja wzywam w Czy jakoś szału tu nie ma na razie, nie? jest nie, to jakieś jest za ciekawe. No ale popatrzmy dalej. No, to już chyba cały rak wybity. Teraz szybko, nad morze. Diamenta trzeba wrzucić do Bałtyku. No właśnie chodzi o to, że... Potrzeba zaklęcia do boga algorytma. Remigiuszu, czy ty je znasz? No gdzie? Ja w tym wieku mam coś pamiętać? Ale jest jedna osoba, która zna się na algorytmach od dupy strony. Kto? No cześć! Szybko! Nad morze! Dobra, mrożon! Wrzucaj diamenta! Ti, ti, ti. Co to? To te traktorki i koparki! Podawa diamenta! Przecież to nawet nie jest polski kanał! Polska juno! Polska juno! Rząd wrzuca diamenta do morza, a w tej zaklęci z dupy. Drogi panie, proszę, wyrwij mnie z niedoli, zapomnienia. Jako twórcy treści, modlę się, abyś wspierał mnie swoją łaską. Udziel mi swoich świętych skoków statystycznych. Litościwy algorytmie polecaj moje treści w całej sieci. Dostarcz moje treści daleko i szeroko. Po błogosław nas wszystkich, ale konkretnie to po błogosław mnie i moje żywotnie. Dopomóż mój wszechmocny algorytmie. END. No, to chyba po frytach. Zniszczyliśmy diamenta. To koniec! To koniec. Gościu, czy to znaczy, że możemy już wracać? Możemy! Wszyscy cani i zdrowi! Hehe, i nawet ja przeżyłem! Dobijmy go! Ja to zrobię! Co? Nikt nie protestuje? Do it. No kurde, no jakieś takie. średnie to było, nie? Moim zdaniem ta druga część była o wiele lepsza. No tuż, ale myślę, że to by było na tyle oczywiście łapka w górę. Trzymajcie się do następnego na razie.